Siema, z tej strony Szymon_Kafelek, a na dzisiejszym odcinku otwieramy booster z Twilight Masquerade. Taki. No to lecimy. To energia. Leafeon. Czy jest coś? Nie ma i... No i X. No to dzięki za oglądanie. Cześć. Albo tworzymy jeszcze jeden. Też Twilight Masquerade. Dobra. Pierwszy reverse i... Ulala! Może to być drogie, ale nie wiem. Napiszę wam później cenę. No to co? No to dzięki za oglądanie. Cześć.